Jestem Jamnik. Przed odcinkiem zachęcam do zostawiania subskrypcji na tym kanale, bo do końca wakacji wbijamy sto subskrypcji, widzowie, a mamy dziewięćdziesiąt subskrypcji, a już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Siema, jestem Jamnik. Dzisiaj, widzowie, mojego brata strolujemy, że widzowie y, <clears throat> jest wojna w Polsce, widzowie, wpisałem <laughs> wojna w Polsce w internecie i coś takiego mi wyskoczyło i zaraz zawołam mojego brata, widzowie, który ogląda na dole bajkę, dlatego mówię tak cicho yy, i przeczyta to, a potem pójdę z nim na chwilę na dół, tak, i nagle szybko pójdę, włączę syreny, syreny alarmowe, widzowie, więc mam nadzieję, że ten się prank uda, więc zostawcie suba, lajka, widzowie, bo do końca wakacji wbijamy sto subskrypcji, a dwadzieścia osiem procent was tego nie robi. Wbijcie na mój drugi kanał o nazwie Jamnik Pociągi, widzowie, zachęcam do zostawienia suba, tam też fajne rzeczy tam są, no. Mm. A my, widzowie, już zaraz, widzowie, zaczniemy tego pranka, widzowie, i najpierw Maciek! Widzowie, wyłączę to YouTube'a. Maciek, mam wiadomość! Chodź! Maciek! Maciek! Idę po niego. Lecimy, widzowie, po niego. Ma Maciek! Serio oglądasz bajkę? Maciek, chodź! Chodź! Ko, co ty oglądasz? Maciek, chodź! Mam tą wiadomość, serio! Maciek, ale serio! Maciek, mam tą wiadomość o tej, co ci gadałem. No to chodź do góry, bo mam to na komputerze. Widzę, bo ja mu wcześniej mówiłem, że Polska ma wojnę. Patrz, Maciek, tu. Konflikt. Trzecia wojna światowa rozpocznie się w Polsce. Potem Polska w czasie trzeciej wojny. I patrz, tutaj y, mówi ten premier, że jest wojna i żeby uciekać. Wiesz? Wpisałem wojna w Polsce, widzisz? No.
Dwa tysiące.
Serio? Ale Maciek, przecież dobra. Czekaj, patrz. Trzecia. Patrz, ja nawet Jasnowidz powiedział, że wojna, ale patrz, tutaj wejdź sobie w to. Wojna w Polsce, jak... Patrz, i teraz to, to była wypowiedź z niedawna. I Niemcy i Rosja wbili się na teren nasz, wiesz? Czekaj, jak będę miał więcej informacji, to zawołam cię, dobra? No, ała, ej, zostaw mnie, ale serio nie oszukuję, wys, wyślę ci na telefon, Maciek, chodź zobaczyć więcej, jeśli...
Mój brat to trochę ugrał, widzowie. Mój brat, widzowie, ej, <laughs> no niestety wyłączył jedną przeglądarkę. Nie wiem, <laughs> wojna w Polsce teraz. Pisał dwa tysiące dwadzieścia dwa. I teraz, widzowie, jeszcze jedna rzecz. Co go wkurzy już na maksa. Maciek! Maciek! Ej! X D. Widzowie. Dobra. Ja idę tam. Maciek! Maciek, ty to słyszysz? Wojna jest! Maciek! Ej! Maciek! Ej, Maciek, bo ja się popłaczę zaraz. Ej, serio, nie wiem, X D. Czekajcie, teraz ten komunikat. Maciek, kolejny fakt! Dobra. Ej. Coś innego! Maciek! Chodź! Maciek! Maciek, ty to słyszysz? Ty to słyszysz? Maciek! Ale chyba patrzę do taty. Patrzę do taty.
Sprawy zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory.
I znowu już raz poszedł do mojego taty, widzę.
Okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym.
Maciek!
Aż do zwycięstwa.
Chodź! Nowy fakt! Jeszcze raz to. Maciek! Patrz, co mi się włączyło na komputerze! Maciek! Serio! I kolej nagle wszystko w internecie, wojna w Polsce, chodź! Chodź zobaczyć! Maciek, jest coś mi się włączyło, jakieś radio! Maciek, jesteśmy w dupie!
Przekroczyły granicę polską. Błagam pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast.
Patrz, co mi się włączyło, Maciek, nagle!
Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny. A więc wojna.
Widzisz? Słyszysz? Ej, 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 czemu mi włączyłeś Ej! Ej, ała! Ty, ty, ty. Spokojnie. Czemu wyłączyłeś komputer, Maciusiu? Czemu wyłączyłeś komputer? Maciek, wojna jest, więc coś wyskoczyło, serio! Maciek, wojna jest!
Ja nie mogę.
Cholera, ty oglądasz bajkę, zaraz mama zadzwoni do mnie, że musimy jechać z Polski do Czech pewnie. Bo najbliżej mamy. Maciek.
Zostaw mnie!
A to ty mnie bijesz! Zostaw mnie.
A ty mnie trzymasz.
Ej, Maciek, ale serio, wojna jest, cholera! Maciek! No serio! Weź broń! Bo zaraz syrena alarmowe! Eee, widzowie, niestety skończyło się tak, że mój brat włączył mi komputer. Artur sobie włączę też monitor. E, niestety się prank widzowie nie udał, a szkoda. <laughs> Pobił mnie przynajmniej, więc reakcja była, widzowie, to najważniejsze, więc zostawcie sub, like, widzę, bo tylko za wakacje sto subskrypcji, widzę. Nie mam pomysłów na filmy, ja Fortnite'a nie będę nagrywał, bo mnie denerwuje, więc po prostu takie coś i za niedługo, no już wracamy z normalnym contentem, z Stumble Guys, takim czymś, widzowie, więc suby, lajki, widzowie, bo do końca wakacji widziałem sto subskrypcji, widzowie, i co? Nara!